To jeszcze foteczka, a co tu się wyrabia? No dobra, żarty na bok. Cześć, tutaj Piotrek. Przed wami nowy odcinek Top Multikino, w którym przyjrzymy się kilku trudnym momentom z najnowszej historii Polski. A to wszystko z powodu premiery filmu Marzec sześćdziesiąt osiem w reżyserii Krzysztofa Langa. Para studentów wbrew przeciwnościom losu zakochuje się w sobie, by potem wpaść między zębatki bezlitosnego aparatu państwowego. Podczas seansu łezka zakręci się w oku, a pięść mimowolnie zaciśnie. I to nie jeden raz. W fikcyjnych bohaterów wcielili się Ignacy Lis oraz Vanessa Aleksander. Młodzi aktorzy są świetni i przede wszystkim autentyczni, jako zakochani studenci chcący podbić cały świat. Tyle z fikcji, bo cała reszta niestety jest prawdziwa. Wydarzenia z tytułowego miesiąca okryły hańbą ówcześnie rządzących Polską Republiką Ludową. Najpierw były protesty studentów i środowiska literackiego z powodu zakazu wystawiania Dziadów w reżyserii Kazimierza Dejmka. Władza z początku usilnie ignorowała oburzenie inteligencji, by potem, szukając winnego, szerzyć antysemickie stereotypy. W efekcie tego doszło do przymusowego przesiedlenia tysięcy polskich obywateli bez możliwości powrotu do ojczyzny. Jeśli po takich wydarzeniach spodziewacie się ciężkiego kina rozliczeniowego, to trochę jesteście w błędzie. Mimo poważnej tematyki, Marzec sześćdziesiąt osiem na pierwszym planie jest przede wszystkim historią miłosną z bohaterami, których naprawdę można pokochać. Co innego pozostałe filmy z tego zestawienia. Ostrzegam, dzisiaj będzie naprawdę poważnie.
Lepiej powiedz im wszystko. Z nimi nie wygrasz.
Wydarzenia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, zwane Poznańskim Czerwcem, były pierwszym w P R L-u strajkiem generalnym. Demonstracje zostały krwawo stłumione przez wojsko i milicję, ale wieść o sprzeciwie wobec władz szybko rozeszła się po świecie, zaś w kraju przyspieszyła proces demokratyzacji. Filip Bajon nakręcił o tych wydarzeniach film pod tytułem Poznań pięćdziesiąt sześć. Nie obyło się bez kontrowersji, bo reżyser, jak sam przyznał, stworzył dzieło antyrocznicowe, antykombatanckie, antypolityczne i antyrozrachunkowe. Masakrą na Wybrzeżu nazywa się protesty z grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Zaczęło się od pracowników Stoczni Gdańskiej, którzy odmówili podjęcia pracy. Strajk wkrótce rozszerzył się na kolejne zakłady. siedemnastego grudnia władze zdecydowały się na wojskową interwencję, w wyniku której zginęło ponad czterdzieści osób. Tragedię unieśmiertelniła piosenka Ballada o Janku Wiśniewskim, opowiadająca o śmierci Zbyszka Godlewskiego. O tych wydarzeniach opowiada Czarny Czwartek z dwa tysiące jedenastego roku w reżyserii Antoniego Krauzego. Film skupia się na postaci Brunona Drywy, pracownika gdyńskiej stoczni.
Strajki w Stoczni Gdańskiej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przeszły do historii jako wydarzenia sierpniowe. Stały się impulsem do przemian systemowych w krajach demokracji ludowej. Protest gdańskich robotników był tłem wydarzeń filmu Człowiek z żelaza Andrzeja Wajdy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Film realizowano w pośpiechu, by uchwycić jak najwięcej klimatu chwili i rodzącej się właśnie Solidarności. Dzieło zachwyciło światowych krytyków, dostało nominację do Oscara oraz zdobyło pierwszą w historii polskiej kinematografii Złotą Palmę na festiwalu w Cannes.
O tych dniach pełnych nadziei, pełnych.
Pacyfikacja strajku w kopalni Wujek z grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku to jedno z najsłynniejszych wydarzeń związanych z wprowadzeniem stanu wojennego w Polsce. Górnicy odmówili pracy, a kilka dni później władza brutalnie rozprawiła się ze swoimi własnymi obywatelami. Zginęło dziewięć osób, a kilkadziesiąt zostało rannych. O tej masakrze opowiada film Kazimierza Kutza Śmierć jak kromka chleba z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Dzieło niemal z reporterską dokładnością przedstawia wydarzenia z tamtego feralnego dnia. Widz dobrze poznaje bohaterów dramatu, co jeszcze bardziej umacnia tragiczny finał. Marzec sześćdziesiąt osiem obejrzycie w Multikinie. Jeśli to zestawienie przypadło Wam do gustu, to dajcie lajka, napiszcie komentarz oraz zostawcie suba. Do zobaczenia w następnym odcinku.